Powieść nad powieściami, Historia miłości Bożej względem rodu ludzkiego, napisana przez brata Honorata, tom pierwszy. Treść tego dzieła. Dziwne to, że religia chrześcijańska nie została rozszerzoną przez dowodzenie rozumowe prawd wiary, chociaż tak wzniosłych, ani przez wysławianie zasad moralności chrześcijańskiej, chociaż tak doskonałych, ale po prostu przez opowiadanie zdarzeń. Wszystkie mowy apostołów zawarte w Piśmie Świętym to tylko głoszą, co się przytrafiło na ziemi judzkiej po przyjściu Zbawiciela, bo też wypadki owe są tak uderzające, że każdego rozsądnego człowieka skłaniają do uznania w nich sprawy Bożej. Więc i my, opowiadając same tylko zdarzenia, stosujemy się w tym do ducha Ewangelii Świętej. Zakres pracy naszej, jak już wspominaliśmy, jest bardzo obszerny. Obejmuje bowiem nie tylko czas, ale i wieczność całą. I pragnęlibyśmy, o ile to będzie można, wszystko to naszą powieścią ogarnąć. Nie chcąc jednak nikogo krępować zbytnimi rozmiarami dzieła, ograniczamy się obecnie na tych tylko objawach boskiej miłości, które miały miejsce przed jawnym rozpoczęciem sprawy zbawienia. Naprzód więc w dziale pierwszym, zatytułowanym Miłość przedwieczna, postaramy się w kilkudziesięciu punktach przedstawić, czym objawiła się niezmierzona miłość Boża jeszcze przed stworzeniem świata. Dział drugi, który nazwiemy Miłością twórczą, okaże nam tę miłość we wspaniałym dziele stworzenia i w tych miłosnych stosunkach, jakie Bóg utrzymywał z pierwszymi rodzicami aż do ich upadku. Dział trzeci przedstawia miłość w pragnieniu, czyli oczekiwanie miłości. W nim umieścimy to wszystko, w czym Bóg okazał miłość dla ludzi przez kilka tysięcy lat, jakie upłynęły od upadku człowieka aż do przyjścia Zbawiciela. Wreszcie w dziale czwartym rozpatrzymy miłość Bożą w ukryciu, to jest wszystkie czyny boskiego miłośnika żyjącego już na ziemi przed ukazaniem się światu. Okres ten obejmować będzie lat trzydzieści.
Działy powyższe będą już mogły stanowić pewną całość, bo przedstawią nam całkowitą historię tajemnicy wcielenia, to jest spełnienie głównego celu, jaki miłość Boża założyła sobie względem ludzi w połączeniu natury boskiej z naturą ludzką w jednej osobie Syna Bożego. Jeżeli zaś opatrzność pozwoli nam wydać dalsze serie tej powieści, będą to znowu jakby osobne dziełka, rozpatrujące odrębne epoki miłości Bożej i stanowiące same w sobie niejaką całość, także nawet bez tej pierwszej serii z pożytkiem będą mogły być czytane.